To zaczynamy.
Racibórz, czerwiec dwa tysiące dwudziestego roku. Alan Akro Miczajka. Ten niespełna dziesięcioletni chłopiec jest zapalonym miłośnikiem gimnastyki, tańca, a przede wszystkim breakdance'u. Swoje pierwsze treningi rozpoczął niespełna dwa lata temu i do dziś osiągnął liczne sukcesy, a przede wszystkim nie zamierza stanąć w miejscu. Zresztą jak tu można stanąć w miejscu, gdy ciało w rytm muzyki samo podrywa się do ruchu? Dziś Akro zabierze nas na swój trening i pokaże nam parę sztuczek. Opowie o swoich dotychczasowych sukcesach i o swojej wizji przyszłości.
Nazywam się Alan Akro Miczajka, mam dziewięć lat. Trenuję gimnastykę od piątego roku życia i również tańczę taniec breakdance od dwóch lat. Trenowałem w Raciborskim Centrum Kultury. Potem się przenosiłem na inną salę, miałem potem dodatkowe lekcje. W czasie epidemii ćwiczę w domu, jeszcze na, na ulicy Żółkiewskiego. Moim osobistym trenerem jest Mateusz Budzik-Siepietowski, a z gimnastyki mój tata.
Rytm muzyki i zamiłowanie do tego sportu, które prędko urosło w Alanie, pozwoliło szybko pojawić się na scenie.
I odpowiedź Akro!
Pierwszym pokazem Alana była Raciborska Giełda Talentów, gdzie zdobył wyróżnienie specjalne. Młody tancerz, młody sportowiec imponował nie tylko rówieśnikom, ale i poszukiwaczom talentów.
W zeszłym roku miałem okazję brać udział w telewizyjnym programie Mam Talent. Poznałem jurorów, Agnieszkę i jeszcze innych. No miałem stres na Mam Talent bardzo wielki. Ale nie ukrywam, na takich większych zawodach też.
Jakie jeszcze osiągnięcia ma na swoim koncie młody zawodowiec?
Osiągnięć mam bardzo dużo. Nie ukrywam, że, że trenuję dwa lata i już są jakieś tam postępy. Pierwsze miejsce to było na zawodach w Katowicach. Jestem uczestnikiem zawodów Polish Breaking League. Mam aktualnie drugie miejsce, mam jedenaście punktów. Na razie byłem chyba na trzech albo dwóch zawodach Polish Breaking League w Płocku i w Koninie. Byłem na zawodach Who's the Killer cztery. Zdobyłem pierwsze miejsce. Jestem aktualnie killerem Raciborza. Myślę, że tak pozostanie. Jestem przygotowany na kolejne takie zawody w Who's the Killer pięć.
Takie elementy jak salto, fiflak, nie wiem, obrót, półobrotem salto. To już jest takie dla mnie łatwiejsze. Tak, jeżdżę na pokazy poza Raciborzem, w Raciborzu. Yy, yy, różne osoby mnie też zapraszają, więc nie mogę odmówić. Na niektóre pokazy chcę jechać, ale na przykład w Raciborzu była taka sytuacja, chciałam jechać, ale miałam zawody, no. Yy, bo szkoła chciała zobaczyć, jak tańczę, ale miałam drugie zawody, także no nie miałem szans jakoś się z tego wywinąć. Yy, myślę, że po pandemii zobaczymy się znowu i wrócimy do dalszych wyjazdów.
Czy Akro ma swoich idoli, ludzi, którzy są dla niego wzorem?
Yy, B-boya Tsukiego, chyba z, z Japonii, bardzo dobry jest. No i myślę, że go kiedyś poznam. I bardzo serdecznie dziękuję Cinkowi z Nadmorza, bo y, dał mi y, w podziękowaniu y, fajną czapkę. Pozdrawiam. B-boy Cinek z Koszalina jest bardzo dobrym b-boyem. Y, wielki szacun. Y, do dziś mnie wspiera. Y, dziękuję właśnie bardzo z całego serduszka mamie i tacie, że y, wszystkie mm, wolne czasy poświęcali mi, mi. No i bardzo dziękuję im.
O czym dziś marzy młody mistrz? Jaką ma wizję swojej przyszłości?
Skromnym marzeniem jest znaleźć sobie jakiegoś sponsora. Myślę, że jakiś się znajdzie. Może ty będziesz sponsorem, kto wie. Mm. W przyszłości bym chciał być bardzo, bardzo y, takim, y, t, takim nauczycielem gimnastyki. Tak jak mój tata pracuje i potem y, znowu trening. Trening z breakdance'a i trening z gimnastyki będę miał.
A co będzie dalej? Przekonamy się wszyscy niebawem. Czujemy, że Alan nas jeszcze zaskoczy i to nie raz.
Niejednokrotnie byłem w nowinach, w gazetach. Każdy kupuje gazety. Myślę, że ty też kupisz mm, i pooglądasz. Trenuję teraz, jak jest ta epidemia, w... Gdzie to było? Niektórzy są na serio tacy dobrzy. Nie wiem, jak to robią. No nie jest jakoś tak, że jestem mistrzem. No mistrzem jestem Polski, ale że mam tak dużo pucharów. Nie, mam całą półkę. Mm, muszę dokupić jeszcze jedną. Wszystko jest fajnie, dobrze. U mnie też. No i cóż.